Cześć, tu Michu, witajcie w kolejnym odcinku Farming Simulator. W tym odcinku rozpoczniemy pracę na polu numer 8 kontraktowym, czyli zbieramy tutaj bodajże kukurydzę. Z tego co kojarzę. Tak, to jest kukurydza. Specjalnie do tego celu wynajęliśmy kombajn oraz transport, czyli samochód ciężarowy z naczepą. Nie wybrałbym tego, wziąłbym naszą maszynę, ale pole numer 8 jest, z tego co tak patrzę, jest największym polem na danej mapie. Jest kukurydza, która no, ma dosyć mały header i zbiórka tego trwa wieki. A uprawy na naszym polu, no niekoniecznie na tym. Teraz gdzie jest nasz, o, nasz rzepak jest tutaj już w trzeciej fazie wzrostu, przepraszam, w drugiej, w trzeciej będzie już do zebrania, także myślę, że nie warto tak naprawdę się skupiać, zajmować naszego sprzętu na czyjeś pola, jak będzie on potrzebny za chwilę na naszym. Pozostaje teraz tylko tam uruchomić sprzęt, uruchomić kombajn, zawieźć przyczepy właściwie jedną, żeby mieć załadunek i można działać. No dobra, to nie ten kombajn, nie to, to trzeba jeszcze odprowadzić. Z poprzedniego odcinka samochód został. A ty, panie, sobie pracuj. W międzyczasie, w którym tam będę transportował z powrotem opryskiwacz, no to już kombajn będzie pracował, będzie zarabiał na swoje utrzymanie. Czy to nie ma światełek ostrzegawczych? Trudno. A, pociąg jedzie. Szybko, szybko, szybko. Uff. Drodzy widzowie, nie róbcie tak. Jak się zapalają czerwone światła, to oczywiście trzeba się zatrzymać. No, może dojść do poważnego wypadku. No i kto będzie mnie oglądał wtedy? No dobra, pole ósme za chwilkę. Postawimy sobie gdzieś przy drodze. Pięknie zostawił pasek. No nic, ale jego się dopracuje później. To na razie nie. O, ten odstawimy na miejsce. W sumie może się już będzie dało nawieść tamte pola, na których działamy, na których rzepak rośnie.
Większe nawożenie, większy wzrost, większy zbiór, większy zarobek. Na tym polega w sobie praca rolnika. Znaczy jakakolwiek praca, no oczywiście tak też się nie jeździ, ale jedziemy na skróty. Oczywiście jakakolwiek praca polega na tym, żeby zrobić jak najwięcej i oczywiście jak najmniej się narobić. No ale nie zawsze się da jakby z niskim nakładem pracy mieć wysoki zarobek. Ogólnie podziwiam rolników. Mają naprawdę ciężką pracę, wymagającą, odpowiedzialną, niestety mało docenianą, przynajmniej w Polsce. A my tymczasem trafiliśmy z powrotem na nasze gospodarstwo. Nasze dwa piękne, malutkie pola zażółciły się. I ciekawe, czy pracownik ogólnie w ogóle podejmie pracę tutaj. Zakończył pracę. Nie da się nawieść? No nie da się nawieść. A jednak się da. Trochę po skosie, bo po skosie, ale... O, za duże zachwaszczenie. Ale to po nawiezieniu. On pryska teraz? Pryska. Zobaczymy, co on zrobi. Ile napryska, ile nawiezie, tyle nawiezie. Dobra, na tym polu ci starczy. Nie ma też co kombinować, co przesadzać. Ups. Dobra. Oprysk. Okej, no tutaj też nie będziemy się zdrabniać, bo i tak ma spore nawiezienie. To jest drugie nawożenie, także nie ma co się przejmować.
Okej. Tego nie przewidziałem. Dobra. I co teraz? Skończył pracę. No to skończył pracę, dobra. Ech, nie ma to jak inteligencja sztuczna. To podobno maszyny mają nas za jakiś czas pokonać w... Ha, ha, ha. Wojna z taką sztuczną inteligencją byłaby chyba raczej łatwa. No dobra. Hop. Teraz odchwaszczacz. Nie wiem, czy nie za późno. On jakich rozmiarów jest? Jeszcze się bardzo złoży, tak. Zacznijmy z pracownikiem, żeby zobaczyć, jakie efekty daje. Zachwaszczenie 100%. Jak to? Za późno chyba wjechał. No dobra. Jak zachwaszczenie 100%, no to już się nic nie poradzi. No trzeba cię zwolnić, jomuś. No i żeśmy zdzbanili trochę. Za dużo przyspieszyłem i zapomniałem, że trzeba tu przejechać chwastownikiem, pilnować chwastów. No cóż, te plony będą mniejsze niż zakładałem. Ale trudno. No dobra, odepnij się. Ten kombajn jak tam? No jeździ sobie. Przynajmniej próbuję. Ok. Tu trzeba zmienić header.
Ogólnie podobają mi się te realistyczne światełka ostrzegawcze. Tamten skończył pracę? No tak. Tyle pola jeszcze zostało, ten skończył pracę. Okej. Cyk. I możesz jechać. Na razie jeszcze nie próżniam. Ty. Header odpięty. Zmiana headera. Okej. Wystarczy teraz podstawić tylko. O, właśnie tak. Porozkładać. Tu chyba pokosu słomy nie ma. Okej. Opuścimy. Sprzęt gotowy do pracy. Pozostaje dopilnować tego, ale tutaj sobie już pojeżdżę sam, żeby być zdecydowanie lepiej zarobkowym. Bo tak to pensja pracownika, paliwo, no trochę szkoda pieniędzy. Szczególnie no jak o, się źle ustawi i zostawi taki paseczek. No bo tutaj myślenie nie jest mocną stroną, ale to chyba każdy farming tak ma. Że ci pracownicy no do najbystrzejszych nie należą. Ogólnie gdzieś czytałem, że teraz ma być Farming 2020 opóźniony ze względu na wyjście nowych konsol, właściwie konsol nowej generacji, tak? I no wydawca gry chce już przygotować ją tak naprawdę na nowe konsole. No i no, nie wiadomo, czy wyjdzie w tym roku, czy w przyszłym. Chociaż znając realia tej gry i tak nie spodziewałbym się nie wiadomo jak ogromnych zmian. No bo co to, nowe maszyny, trochę poprawiona fizyka, grafika, no i tyle, tak? Z tą grą trochę jak z Fifą. No po prostu no nie da się zrobić jakby całkiem nowej gry w nowym trybie, no bo farma jest farma, tak?
Czy tak samo jak piłka nożna z piłka nożna. No co zrobią jakieś kosmiczne bitwy? FIFA? No, oczywiście, że nie. Nowe nazwiska, lepsza fizyka, teoretycznie przynajmniej, lepsza grafika, też teoretycznie. No i oczywiście płatne gadżety, koszulki, bez podpisów. Większa monetyzacja. Kasa, kasa, kasa. Mam nadzieję, że jak wyjdzie nowy farming, to nie będzie miał tych mikropłatności, mikrotransakcji, nie będzie trzeba wydawać realnej gotówki na lepszy sprzęt. Oraz pozostanie oczywiście nadal tak fajnym narzędziem do modowania, ponieważ nie wiem jak 19 dokładnie, to jeszcze nie wgrywałem własnych modów, ale z tego co słyszałem jest właściwie tak samo jak 17, że można bez problemu wgrywać własne mody i no przede wszystkim wtedy uatrakcyjnić rozgrywkę, tak, bo standardowe maszyny no mają jakby sporą bolączkę, no nie ma na przykład jakiejś fajnej przyczepy czy naczepy transportowej, tak, czegoś fajnego do transportu, czy to nawozów, czy jakichś maszyn i tak dalej. Dla jakiejś lawety, żeby było można traktor przewieźć i jakiś jeszcze sprzęt do tego. No a w modach na pewno coś takiego się znajdzie. Może kiedyś zainstaluję. Podpowiedzcie mi jakiś fajny mod, który można by uruchomić, zagrać i przede wszystkim usprawnić rozgrywkę. A tymczasem magia. I widzimy się za chwilę. No dobra, nasze pola tutaj rzepaku, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, rzepaku. Nasze pola rzepaku są już gotowe do zbioru. Także będzie można zaraz zacząć. Tutaj się kukurydza zbiera. Powoli, bo powoli, ale się zbiera. Także myślę, że będzie można zacząć zbiory rzepaku, ale to już na kolejnym odcinku wkrótce. Także na razie, cześć i czołem.